Witam serdecznie. Telewizor ostatnio rozbierałem, elektronika z tego telewizora. Tu mówiłem o tym wzmacniaczu, że kosztuje siedemnaście złotych. Yy, a z yy, cewek, yy, cewka rozmagnesowująca, cewki yy, odchylające w tym kineskopie, no to z tego jest wyciągnięta miedź. Później zważę na koniec razem z tą miedzią, którą odzyskałem, chociaż są one inaczej yy, wyceniane w, w punkcie skupu, ale rzucę wszystko na jedną wagę. Tutaj tylko z tej cewki yy, odchylającej trzeba odkręcić izolację i to już będzie yy, gotowe. No trochę nieporządek mam, no bo wiadomo, jak te cewki się rozbija młotem, no to wiadomo, yy, trzeba później to wszystko pozamiatać, ale wezmę w pierwszej kolejności yy, tą miedź, yy, posegreguję, która jest yy, obrana, która jest yy, jeszcze w tej białej izolacji, w polwinicie. Bezpieczniki zostawię sobie yy, gdzieś do jakiegoś kartonu i może jak uzbiera się większa ilość, to, to po prostu ją yy, roz, rozkręcę te bezpieczniki. One są ponitowane. Tutaj trzeba użyć albo młotka, albo, albo ponawiercać. Wysyłałem, z tego co pamiętam, kanał yy, tam na dnie. Wysyłałem już takie bezpieczniki w zamian za miernik, który, yy, który był znaleziony w śmietniku. Dobra, płytka na bok, przyspieszam film, zabieram się za mm, posegregowanie tej miedzi, zważenie tego, co już jest tutaj na stole, i tą cewkę rozmagnesowującą też muszę do końca odwinąć tą izolację. Tutaj w sumie będzie prosta sprawa. Nie przecinam, tylko odwijam, to jest szybciej, bo próbowałem przecinać, to te, te żyły tutaj się mm, Te żyły jakoś yy, po prostu się yy, tnie te, te, te żyły, nożyk jest yy, od razu tępy. No ciężko się to obcina tak wzdłuż, tylko lepiej to odwinąć tą izolację. Jest szybciej, sprawniej. Także dobra, do pracy. Zobaczymy, ile tego finałowo będzie. Bezpieczniki na, na bok do kartonu i robię porządek na stole. sześćset czterdzieści gram, to co było na stole. Dokończyłem ściągać izolację z cewki. osiemset gram, niecałe kilo, niecała godzina pracy. Myślę, że dobry wynik. Jeszcze tutaj parę tych przewodów odzyskam z tego miedź, ściągnę izolację. Także będzie czterdzieści złotych, bo tak w granicach kilo miedzi jest na skupie. Dobra. Dzięki za oglądanie. Za niedługo pięćset subskrypcji. Będzie na pewno jakiś konkurs. Yy... Miłego weekendu Wam życzę. Wszystkiego dobrego.